Jest!
Niesamowite znalezisko na Helu. W trakcie prac poszukiwawczych na Półwyspie Helskim odkryliśmy pochodzącą z czasów wojny kankę, która okazała się depozytem żołnierza niemieckiej marynarki wojennej Kriegsmarine. Kanka, która pierwotnie służyła do transportu mleka, dzięki solidnej budowie i uszczelnieniu świetnie nadawała się do ukrywania przedmiotów takich jak odzież, buty, dokumenty czy porcelana. Tuż pod pokrywą znajdowała się bluza Kriegsmarine szeregowego marynarza, który trafił na Półwysep Helski prawdopodobnie w trakcie operacji Hannibal, największej w dziejach świata ewakuacji ludności cywilnej i żołnierzy początkowo z Kurlandii, a następnie z samego półwyspu dalej w stronę Niemiec. Nie dla wszystkich wystarczyło miejsc na statkach i okrętach, a ci, którzy pozostali, trafili w maju 1945 roku do sowieckiej niewoli. Marynarz Kriegsmarine zakopał część swoich rzeczy i przebrany za cywila próbował uniknąć zesłania do obozu jenieckiego na wschodzie. Jak szacują historycy, w czasie wojny do sowieckiej niewoli trafiło w sumie około 3,5 miliona niemieckich żołnierzy, z czego od pół do nawet miliona zmarło. Reszta została zwolniona do 1955 roku. Tank Hunter, subskrybuj po więcej eksploracyjnych historii.